Bóg ponad wszystko. Bóg ponad wszystko. Bóg ponad wszystko. Polacy. Bóg żąda od was nie walki, jaką staczali najlepsi przodkowie wasi na polach bitew w decydujących chwilach, ale bojowania cichego, pokornego i znojnego na każdy dzień, szczególnie przeciw nieprzyjaciołom waszych dusz. Żąda od was walki w duchu Chrystusowym, w duchu Jego świętych. Bóg chce od was, abyście każdy na swoim stanowisku wiedli przede wszystkim każdego dnia bój bezkrwawy. Tylko pod tym warunkiem dostaniecie się do nieba. A w dodatku zajmiecie już tu, na ziemi, poczytne miejsce między narodami. Najwyżej zaś Pan Bóg was wyniesie, kiedy dacie światu wielkiego papieża.